Pokój i dobro. Zawsze i wszędzie. Witam Was serdecznie, kochani, na kolejnym naszym spotkaniu z naszą polską świętą, młodą kobietą, błogosławioną Anielą Salawa z Sieprawia pod Krakowem. Niech ona nadal nas prowadzi w naszym życiu i przez dzisiejszą niedzielę, kolejny tydzień. Dzisiaj chcemy zobaczyć, jak Aniela funkcjonowała, żyła, radziła sobie w kościele pośród ludzi świeckich. Jak odkrywała swoją godność, ważność, co może zrobić świecki człowiek jeden czy razem z drugimi w kościele. Można przypomnieć, że na fundamencie godności dziecka Bożego, każdego chrześcijanina po chrzcie, powstają w kościele różne stany. Stan kapłański i stan ludzi świeckich, w ramach którego powstają czasem także osoby życia konsekrowanego. Biskupi na Soborze Watykańskim w latach 60. minionego wieku przypomnieli, że świeccy żyją pośród spraw i obowiązków tego świata, wiadomo jak wy, i w zwyczajnych warunkach życia rodzinnego i społecznego są powołani, aby, zajmując się świeckimi sprawami, szukali Królestwa Bożego. Na końcu jest to najważniejsze. To, co uczył Jezus, abyśmy wszyscy, kapłani, świeccy, zakonnicy, każdy chrześcijanin, każdy starał się żyć po Bożemu, żyć w Królestwie, w panowaniu Bożym. Świeccy, zajmując się zwykłymi sprawami. Moja siostra, mój szwagier, który dużo mi pomaga, mnie, ale Kościołowi także. Dla Anieli Salawy wybór stanu życiowego był problemem. Nie był łatwy. Być może także dla wielu z was. Przypisywała temu wielkie znaczenie. Kim w życiu mam być? Czy żoną, czy stanu wolnego, czy siostrą zakonną? Wszystko jest dobre, wszystko jest piękne, wszystko jest wartościowe. I oceniała to z punktu widzenia wiary. Czyli nie gdzie będzie dużo przyjemności, gdzie będzie dużo pieniędzy, będę bogata, będę sobie robiła co chcę. Nie.
Gdzie najlepiej uda mi się żyć? Używała rozumu pierw jako dziecko. Przez pewien czas nawet miała taką ukrytą nadzieję, tak jak wiele młodych osób, że może będę siostrą zakonną. Wiele dziewczyn, chłopaków, szczególnie zaangażowanych w różne ruchy kościelne, religijne, myśli sobie, ja tak myślałem kiedyś na Politechnice, może Pan Bóg do mnie mówi, może mnie powołuje, może ja mam bardziej służyć Panu Bogu. Jednak szybko poznała przez wydarzenia swojego życia, że Pan Bóg powołuje ją do stanu świeckiego. Nie, nie musisz być siostrą zakonną. I powoli, chociaż pragnęła tego, lubiła to, ceniła to, bardziej Panu Bogu służyć, lepiej żyć, to jednak życie tak się jej poukładało, że nie została siostrą zakonną. Pochodziła z ubogiej rodziny. Przyjęła ten stan świeckiego człowieka w duchu miłości do Chrystusa. Dobrze, no to dobrze, no to będę chętnie świecką kobietą, dziewczyną w kościele. Była szczęśliwa, że żyje w takim stanie. Kiedy to zrozumiała, uspokoiła się, że to, czego pragnęła niedawno, być siostrą zakonną, Pan Jezus jej to wytłumaczył. Nie musisz. Pokażę ci inaczej. Możesz inaczej też dobrze, lepiej żyć z Bogiem i z drugim człowiekiem. Była szczęśliwa, że żyje w takim stanie, w jakim Bóg ją przewidział. Pomyślał sobie, tego ci życzę. Starała się z największą troską w swoim życiu, by wszystkie wydarzenia, jakie niesie ze sobą życie, odnosić do Pana Boga. Cokolwiek ją w życiu spotyka, Pan Bóg to widzi. Rzeczy przyjemne, radosne, ale także, że gdzieś ją źle potraktowano. W sklepie, na ulicy, w pracy. Bóg to wszystko widzi. Bóg mi to wynagrodzi. Nie muszę ja wynagrodzić sobie oko za oko, ząb za ząb. Aniela, kiedy analizowała swoje sumienie, zauważyła i zapisała to. Gdziekolwiek jestem i z kimkolwiek rozmawiam, zawsze czuję taki silny głos w duszy, jakby miłość Boża odwołująca mnie, a pociągająca do siebie. I jak się zwrócę, to spotykam jakby wiadomość, że to Pan Bóg. W ciszy, w sumieniu. Uważam to, jako Pan Bóg jest zazdrosny, żeby dusza zbytecznie stworzeniem się nie zajmowała. Widocznie chodzi o to, pisze, by dusza ustawicznie do Niego była zwrócona. Nie tylko zwrócona sercem, ale i z Nim przebywała, obcowała. Podobnie było też w życiu Faustyny świętej. Była na zabawie, bawiła się.
A tu nagle w duszy usłyszała głos, nie wiedziała jeszcze kto, czyj, kto to jest, mówi, jak długo mam na ciebie czekać, będziesz mnie zwodziła. I Aniela usłyszała podobny głos. Czyli możesz spotykać się z różnymi ludźmi, przyjemnymi, nieprzyjemnymi w pracy, ale pamiętaj, że ja jestem blisko ciebie, za twoimi plecami. Jestem bardzo blisko ciebie, tuż za twoimi plecami. Mogę cię nawet dotknąć. I ona tego doświadczała. Aniela zrozumiała, że żaden stan w Kościele nie jest lepszy. Zakonny, czy świecki, czy kapłański. Tak jak w rodzinie. Każdy jest potrzebny. Tata ma swoją rolę, mama ma swoją rolę niezastąpioną. Babcia, dziadek, młodzież, dziecko. Każdy ma swoją rolę, niemowlak w tej rodzinie. Te stany się uzupełniają. Stan zakonny, kapłański i stan świeckich ludzi, obywateli, parafian. Aniela wyrażała swoje szczęście ze stanu świeckiego, swojego. Zauważyła bowiem, że w tym stanie docenia i doceniała to, doświadcza godności dziecka Bożego. Ona, świecka dziewczyna, kobieta, cieszy się, że jest dzieckiem Boga od dnia Chrztu Świętego. Pisała, jakże się cieszę i dziękuję Bogu, że nie jestem w klasztorze. Tam w zakonie nie mogłabym się tyle umartwiać, co na świecie. Jakże się cieszę, że jestem świecką chrześcijanką, katoliczką. Tyle mogę zrobić. Mogę zrobić więcej niż w klasztorze. Tam w zakonie nie pozwolono by mi tyle się umartwiać, tyle się modlić, tyle cierpieć. A tutaj to, co Pan Bóg mnie powołał, zaprosił, tutaj Jezus mi pozwala, umożliwia. On mną kieruje. Aniela stale dążyła do kształtowania całego swojego życia według wiary. Podczas rozmyślań, modlitwy starała się poznać coraz głębiej, podobnie jak ty, wymagania, które muszę podjąć na drodze wyznaczonej mi przez Boga. Czyli cieszyła się tak jak ty swoim stanem. Jesteś dziewczyną, chłopakiem, ojcem, matką stanu wolnego, starszym. Żyjesz w swoim stanie, ale też na modlitwie, na rozmyślaniu Pisma Świętego poznawała, czego Jezus ode mnie jeszcze chce. Ona, młoda dziewczyna. Ale także dorosły człowiek może zapytać, czy jeszcze Jezu w życiu ode mnie po 60, po 70 czegoś jeszcze chcesz? Chcesz mi coś dać? Powiedzieć, żebym z Tobą razem coś zrobiła? Ja w moim wieku? Tak jak Sara, która miała 100 lat? Pan Bóg na każdego patrzy codziennie. Tego uczy nas nasza Aniela. Oto wskazówki, które nam podała na koniec.
W przeróżnego rodzaju przykrościach doznanych przez ludzi zachować stanowczość, umiarkowaną energię, o ile możliwości cichość, cierpliwość, spokój, wyrozumiałość, powolność. A o ile możliwe, żądać sprawiedliwości. Ponadto zdać się zupełnie na Pana Boga i starać się we wszystkich sił nie dopuszczać do duszy żadnego rozgoryczenia. Piękna wskazówka naszej przyjaciółki Anieli, odważnej. Nie gdzie szukać coraz więcej przyjemności. Z tym sobie poradzimy. Mamy swój egoizm. Ona uczy nas, jak sobie dać radę, kiedy ktoś mi nadepnie na odcisk. Pełno przyjemności, a tu ktoś mnie nadepnął. Powiedział mi jedno słowo. Jak sobie z tym poradzić? Ona mówi, we wszystkich rodzaju przykrościach. To się nie zdarza non-stop. Czyli od czasu do czasu, codziennie raz ktoś mi dokuczy, zachować stanowczość. Nie dać się sprowokować szatanowi, temu psu, który tu lata obok mnie i szczeka. Niech sobie szczeka. Ja nie mogę dać się sprowokować, tak jak żołnierz, tak jak karawana. Idzie dalej, do celu. Ja chcę cel w życiu osiągnąć. Niech sobie szczeka ten pies, ten niedobry człowiek. Stanowczość, umiarkowana energia, że nie walczę z nim wprost, z szatanem, tylko nie dam się wciągnąć w jego brzydki język. Potem wymienia 5 takich pięknych cnót pokornych. Cierpliwość, cichość, spokój, wyrozumiałość, powolność. Z tą powolnością też mam problem, ale się tego uczę. Potem dalej mówi, o ile to możliwe, czyli nie zawsze, jednak żądać sprawiedliwości. Tak uczy katechizm, Kościół. Żądać sprawiedliwości. Ale czasami jej nie wywalczymy. Polacy po II wojnie światowej musieli znosić komunizm tyle lat. Tyle razy były powstania. Czyli nie od razu to żądanie sprawiedliwości przyniesie owoc, uda się. Trzeba też unikać, tak jak obecnie trwa wojna, jedna i druga, trzeba też unikać zemsty, oko za oko, w żądaniu sprawiedliwości. A ponad to wszystko dobrze by było w życiu w ogóle zdać się na Pana Boga. Boże, Ty to wszystko widzisz. Ja powiedziałam, ja się zachowałam, ja zrobiłam, ja się pomodliłam. Co mogę więcej zrobić? Ile razy mam temu człowiekowi gadać? Co mam jeszcze zrobić? Zostaw to Panu Bogu. Potrzeba jeszcze 3 lat modlitwy. Tak uczyła Maria w Fatimie. Jednych wysłucham w ciągu roku, a innych na razie nie.
Bo muszą się lepiej i więcej modlić. Wtedy ich wysłucham. Matka Boża w Fatimie uczyła. I jeszcze jedno zdanie naszej bohaterki na koniec. Pamiętać, że z tego składa się życie chrześcijańskie, spotykania się, z wysiłku. Czasem jest przyjemnie, czasem mniej przyjemnie. Tutaj mogę być wyluzowana, mogę szczerze sobie rozmawiać, żartować, mogę się pomylić, a gdzie indziej mam trudnego człowieka. Nie mogę się pomylić, bo zapłacę za to wielką cenę. Muszę bardziej uważać. Tego uczy nas miłość. Raz ta miłość jest słodka, radosna, przyjemna, raz miłość wobec trudnego człowieka albo trudnych warunków. Niemowlak co chwilę budzi mnie w nocy. Trudne warunki. Muszę być bardziej uważna, bardziej skupiona, więcej się wysilać, bardziej pilnować języka, nerwów. Mam nerwy, tak jak Pan Jezus, ale nie mogę wybuchać złymi słowami. Pamiętać, że z tego składa się życie chrześcijańskie i to jest moja droga. Tak myśląc, będę mogła spokojnie przyjmować wszystko i z większą korzyścią dla mojej duszy, żebym w godzinie śmierci mogła powiedzieć, wykonało się wszystko. Będę mogła spokojnie przyjmować wszystko. Tak uczy ta młoda polska święta. Ktokolwiek będzie pluł na mnie, kłamał na mnie, tego się uczyli już Żydzi w Starym Testamencie, król Dawid. I Jezus w Nowym Testamencie tego uczy. Zostaw ich, niech plują, niech kłamią. Ty tylko pytaj Ducha Świętego, kiedy masz się odezwać, co masz powiedzieć, komu i kiedy. A nie tak jak ty chcesz od razu. On robi zło i ja mu też złem odpowiadam. Z tego składa się życie. Spokojnie przyjmować wszystko, dlatego, bo mam w sercu silnego Jezusa. To On mi pomaga zamknąć buzię, a za kilka sekund otworzyć buzię wobec tego człowieka. Czyli potrzeba mi pomocy, siły Ducha Świętego, szczególnie w nerwach, kiedy ktoś mnie drażni, denerwuje. Muszę na kilka sekund zamknąć tą moją buzię. Bardzo trudna robota. Ugryźć siebie w język. Nerwy mam wielkie. Dorośli często tak w pracy musieli robić. Przed kierownikiem, przed szefem. To ty masz rację, on nie ma racji. Ale jak się odezwiesz za ostro, to stracisz pracę. On to tak załatwi. Dlatego Jezus nas uczy. Uczył aniele. Proś Ducha Świętego spokojnie znosić wszystko. Czyli w tobie się gotuje krzywda, zło, niesprawiedliwość, ale ty prosisz Jezusa, rany boskie. Boże, pomóż mi. Tak jak twoja babcia. Pomóż mi, uspokój mnie. Tak, to jest nieprawda. Tak nie może być. Błogosławieni, gdy ludzie wam urągają i wszystko złe, wszystko złe kłamliwie mówią na was. Cieszcie się. Z czego, przeksiędza?
Że Jezus jest w twoim sercu, widzi to, słyszy to, nie podoba mu się to. Razem z tobą jest smutny, boli go to, nie zgadza się z tym złem, cierpi i za chwilę pozwoli ci się odezwać. Powiesz mu, odezwiesz się, ale jeszcze chwilę, ty potrzebujesz jeszcze chwilę, żeby siebie uspokoić, bo na razie teraz to wybuchnę i go zmiotę. Najczęściej złymi słowami. Masz prawo się bronić. Jezus mówił, stosował to często ksiądz Popiełuszko, słowa świętego Pawła, nie daj się zwyciężyć złu. Nie daj się. Masz prawo się bronić, ale to zło zwyciężaj dobrem. Za chwilę Duch Święty ci pomoże. Troszkę się uspokoisz, kilka sekund i za chwilę mu powiesz. Wycedzisz tych kilka słów najważniejszych bez poniżania, obrażania. Czyli chrześcijanie mamy prawo, obowiązek walczyć o sprawiedliwość, o dobro. Tylko uczymy się tego od Jezusa. Jak to robić? Czy w tej sekundzie, czy teraz, czy to powiedzieć, czy pierw siebie uspokoić, chociaż troszkę, a za chwilę powiem mu. Wykonało się wszystko. Tak Aniela kończyła swoje życie i niech Tobie pomaga dzielnie i mężnie potykać się z przeciwnikiem, ze złem i niech Ci Pan Bóg błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.